No, no, no! Klientka mi uciekła! Chcę całkowicie zmienić swój wygląd. Pani mi pomoże?
To zaczynamy. Za trzy, dwa, jeden.
Seven, six, five, four, three, two, one.
Która godzina? Dziewiąta? Dlaczego mama mnie nie obudziła? Przecież lekcje zaczynają się o ósmej pięćdziesiąt. Spóźniłam się! Plecak! Ubranie! Mamo, gdzie jesteś? Zaspałyśmy! Znów będę miała spóźnienie. Mam nadzieję, że plecak jest spakowany. O nie! O, tu zeszyty. Cześć, Sani. Pobawimy się po szkole. Dobra, dobra, spieszę się. Ubieram się. Już gotowa. Tylko włosy mi zostały. Mama, gdzie jesteś? Zrobię sobie sama fryzurkę. A co? To na pewno łatwe. Sunny przecież w swojej bajce z łatwością robi fryzurki. I ja dam radę. A wow. I jak? Mogę tak do szkoły iść? Oj, chyba nie. A tak, dobrze. Na bogato. Chyba coś nie tak. Chyba za długie mam te włosy. Nic mi nie wychodzi. Co to jest? Ubiorę czapkę i nic nie będzie widać. Uf, udało się.
Aisza, co się dzieje? Gdzie ty idziesz w ogóle w tej czapce?
No nareszcie, mamo, obudziłeś się. Do szkoły to ja jestem już spóźniona, tak?
Do jakiej szkoły, Aisza? Niedziela dzisiaj, halo.
Jak to niedziela? A ja już ubrana i fryzurę prawie zrobiłam. Mm.
Aisza, ja nic nie wiem, co ty sobie sama pokręciłaś. Jaka szkoła? Ja myślałam, że ty tutaj hałasujesz i otwierasz sobie <laughs> nowe zabawki, a ty się zbierasz do szkoły. Aisza, ja idę dalej spać. Pa, ty rób co chcesz.
Mm. I co mam robić? Będę bawić się cały dzień. Znacie Sannę Pogodną? To bohaterka serialu dla dzieci, który można oglądać na kanale Nick Junior. Sunny wspólnie z przyjaciółkami Blair i Roxy prowadzi salon urody w przyjaznym zakątku. Pierwsza klientka w moim salonie. Roxy, proszę mi umyć włosy. Wybiorę kolor, na jaki chcę pomalować włosy. Myślę, myślę... Różowy. Super. A teraz suszenie. Jak prawdziwa suszarka. Sunny, gdzie jesteś? Tu, tu jestem. Cześć, Blair. Przyszła na pomalowanie paznokci i zrobienie fryzurki. Wybieramy kolor lakieru. O taki. Jaka ładna jesteś. Chciałabym jak Sunny robić fryzurki i obcinać włosy wszystkim. <laughs> Zawołam Maję. Maja, chodź do mnie. Co chcesz, Aisza? Zapraszam cię do mojego salonu piękności. Popatrz na swoje włosy. Musisz zmienić swój wygląd. Co ty na to? Tak, chcę. Ty się baw, a ja zobaczę, co możemy tu zrobić. Au.
Może pofarbujemy włosy? Tak. Jaki kolor będzie pasował Mai? Może czerwony? I jak?
To nie to. Chcę inny kolor.
No dobra. A tak?
Znów nie to. Inny kolor.
No dobra. A tak? Myślę, że pasuje.
Nie! Wyglądam jak cukierek. Chcę inny kolor.
Dobra. A tak bardzo stylowo.
Hmm. No nieźle, ale chcę inny.
To może obetniemy włosy?
Co? Nie!
Mm. Nie, nie, nie. Klientka mi uciekła. Uff, zadzwonię do Tosi. Może ona będzie chciała obciąć włosy. Halo Tosia. Słuchaj, otworzyłam salon piękności. Może chciałabyś obciąć włosy? Zrobię ci super fryzurę. Co ty na to? Jak to nie? Ale dlaczego? No dobra, pa. Nikt nie chce obciąć włosów. To w takim razie ja zmienię całkowicie swój wygląd. Mam nadzieję, że mama mi pozwoli. Mama!
Co jest, Aisza? Dlaczego jesteś taka smutna?
Ja otworzyłam salon piękności, jak u Sanny. Ale nikt nie chce obciąć włosów. Ani Maja, ani Tosia. Mamo, może ty chcesz? No proszę.
<laughs> Nie, Aisza, ja nie chcę obciąć włosów, dziękuję.
A mogę ja sama sobie obciąć?
Nie, stop, Aisza. Jeżeli chcesz, to możemy pójść do prawdziwego salonu fryzjerskiego i tam już na miejscu zobaczysz, czy chcesz obciąć sobie włosy, czy nie. Zobacz, jakie masz długie włosy, ładne.
Chcę zmienić swój wygląd.
Jesteś pewna?
Tak.
Dobra, to ubieraj się, idziemy. Zabrałaś Sanny ze sobą?
Tak, bo jeszcze nigdy nie obcinałam włosów. I nie wiem, jak to jest.
No co, Aisza, wchodzimy?
Tak, wchodzimy. Dzień dobry.
W czym mogę pomóc?
Chcę całkowicie zmienić swój wygląd. Pani mi pomoże?
A co chcesz zmienić dokładnie?
Chcę obciąć włosy.
To zapraszam panią na fotel.
Aisza, jesteś pewna?
Mam nożyczki. To ile obcinamy? Tyle?
Nie.
Tyle?
Nie.
Tyle? Jeszcze? Jesteś pewna?
Tak.
To ile chcesz? Pokaż. Pokaż, ile mam ci obciąć.
Tu, tu, tu.
Prawie całe włosy. Nie szkoda będzie ci?
Jak szaleć, to szaleć.
No to zaczynamy. Szkoda tych włosów.
Nie, chcę obciąć.
No to zaczynamy, tak?
Sekundę tylko przytulę sanią. Teraz zaczynamy.
To zaczynamy. Za trzy, dwa, jeden.
A! Nie! Rozmyśliłam się! Dziękuję i przepraszam.
Całe szczęście. Co to było?
San, teraz myjemy włosy. Zobacz, Sanny. Ten salon fryzjerski wygląda prawie jak twój. A teraz obcinamy włosy. Raz, dwa, trzy. Tylko nie uciekaj jak ja. Słodziaki, jeżeli film wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę. Dla mnie i dla Sanny. Do zobaczenia, pa pa! Mamo, no chodź tutaj!
To było zjeżdżające spodenki. Jeszcze raz. Aisza, musimy to powtórzyć, okej?
Robię to profesjonalnie.
Robię to po no, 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 nie?